Dzień dobry Państwu. Chciałbym dzisiaj zaprezentować ćwiczenie 224, badanie zjawiska Halla. W ćwiczeniu będziemy badali halotron, czyli detektor pola magnetycznego. Jest on oczywiście związany ze zjawiskiem Halla. Celem nadrzędnym ćwiczenia będzie wyznaczenie parametrów nieznanego halotronu. Jak to zrobimy, o tym później. Na razie kilka słów na temat zjawiska Halla. Na naładowane elektrycznie cząsteczki poruszające się w polu magnetycznym działa siła odchylająca je od pierwotnej trajektorii. Siłę tę opisuje wzór Lorentza. Na poniższych rysunkach mamy przykłady sił Lorentza. W pierwszym przykładzie po lewej stronie mamy siłę działającą na ujemny ładunek. W drugim przypadku po prawej stronie mamy siłę Lorentza działającą na ładunek dodatni. Jak widać, kierunki tych sił są takie same, natomiast zwroty są przeciwne. Siła Lorentza zawsze ma kierunek prostopadły do wektora prędkości i do wektora indukcji pola magnetycznego. Halotron to przetwornik pola magnetycznego. Jest najczęściej prostopadłościenną płytką półprzewodnikową z prostopadłymi elektrodami. Do jednej pary podłącza się źródło napięcia, aby przez halotron przepływał prąd sterujący. Jeżeli halotron umieścimy w zewnętrznym polu magnetycznym o indukcji B, to na ładunki przepływające przez halotron z prędkością unoszenia VU będzie działała siła Lorentza. Jest ona zaznaczona tutaj na rysunku. Ładunki pod wpływem siły Lorentza są spychane w kierunku jednej z elektrod, co w konsekwencji prowadzi do powstawania pomiędzy elektrodami 3, 4 różnicy potencjałów zwanej napięciem Halla. Na jednej ściance halotronu zaczynają się gromadzić ładunki jednego znaku, a na drugiej nieskompensowane ładunki przeciwne. Po chwili ustala się stan równowagi, gdyż pomiędzy rozseparowanymi ładunkami powstaje pole elektryczne, które uniemożliwia dalszą migrację ładunków w kierunku elektrody 4. Inaczej mówiąc, siła oddziaływania pola elektrycznego na ładunek elektryczny równoważy siłę Lorentza, a pomiędzy ściankami halotronu ustala się stałe napięcie. Proszę Państwa, przejdźmy do układu eksperymentalnego. Największym elementem, który tutaj mamy, to jest elektromagnes. Jest to źródło pola magnetycznego. Skoro będziemy badali halotron, będziemy badali zjawisko Halla, potrzebne jest nam pole magnetyczne, czyli źródło pola magnetycznego. Elektromagnes jest zasilany tym zasilaczem, a więc poprzez wzrost natężenia prądu przepływającego w elektromagnesie będziemy powodowali wzrost indukcji pola magnetycznego pomiędzy tymi elementami elektromagnesu. W tym miejscu właśnie, pomiędzy tymi stalowymi elementami, znajdują się dwa halotrony. Jeden z nich to halotron wzorcowy.
To jest halotron, który posłuży nam do tego, żeby określić wartość indukcji pola magnetycznego. Drugi halotron to jest halotron badany i ten parametry tego halotronu będziemy mierzyli. Czyli z jednej strony przepływ prądu będzie powodował powstawanie pola magnetycznego w miejscu, gdzie znajdują się halotrony. Z drugiej strony mamy tutaj dwa mierniki. Jeden z nich mierzy natężenie prądu podłączonego do halotronu, to będzie prąd sterujący, natomiast drugi służy do pomiaru napięcia Halla. Na podstawie napięcia Halla dowiemy się, jaka jest indukcja pola magnetycznego pomiędzy tymi naszymi elementami. Czyli halotron wzorcowy posłuży nam do tego, żeby dowiedzieć się, jaka konkretnie jest w danym momencie indukcja pola magnetycznego. Przypiszemy natężeniu prądu płynącego przez elektromagnes indukcję pola magnetycznego w tym punkcie. I jeżeli to będzie zrobione, przystąpimy do badania halotronu nieznanego, czyli podłączymy sobie prąd sterujący do halotronu nieznanego i podłączymy dodatkowo tutaj woltomierz, który będzie mierzył napięcie Halla z tego naszego halotronu nieznanego. Proszę Państwa, przejdźmy do pierwszego etapu ćwiczenia. Podłączony mam w tej chwili halotron wzorcowy. Przez halotron w tej chwili płynie prąd o natężeniu około 20 mA, dokładnie 19,8 mA. Ten prąd płynący przez halotron, prąd sterujący, powinien być w granicach od 15 do 20 mA, czyli taki w tej chwili prąd dzięki ustawieniu na tym zasilaczu mamy. Muszę teraz operować zasilaczem zasilającym elektromagnes, a więc będę zwiększał natężenie prądu płynącego przez elektromagnes, tym samym indukcja pola magnetycznego będzie rosła. No i nasz halotron wzorcowy powinien rejestrować, na nim powinno się pojawić jakieś napięcie. Napięcie Halla proporcjonalne do indukcji pola magnetycznego. Dzięki temu uda nam się wyskalować, czyli przypisać pewnym wartościom prądu płynącego przez elektromagnes pewne wartości indukcji pola magnetycznego. Zacznijmy więc pomiary. Może przełączę to ustawienie in plus, chociaż właściwie to akurat odwrotnie chyba będzie. Spójrzmy na nasz miernik. Zwiększam prąd płynący przez, ustawiam tutaj, może zacznę od wartości 25 setnych ampera. Czy mam tutaj w tej chwili 0,25 ampera. Pole magnetyczne oczywiście wzrosło i na halotronie zarejestrowaliśmy jakieś napięcie. To napięcie wynosi w tej chwili 3 mV. No, widać, że się troszeczkę zmienia. Ten pomiar napięcia Halla powinniśmy wykonać dla obu kierunków przepływu prądu, czyli dla dwóch różnych kierunków indukcji pola magnetycznego. A więc przy tym samym natężeniu prądu, przy tym samym polu magnetycznym przełączam nasz halotron i odczytuję wartość teraz przy przeciwnie skierowanym wektorze indukcji pola magnetycznego. Jeżeli to zrobiłem, ponownie przełączam na plus i zwiększam natężenie prądu. Natężenie prądu tym razem zwiększę do 0,5 ampera. Mamy w tej chwili 0,5 ampera. Jak widać, napięcie Halla wzrosło. Ponownie zmieniam kierunek przepływu prądu. Teraz uzyskałem wartość ujemną. Proszę Państwa, tego typu pomiary będę wykonywał, powinniśmy wykonywać co 0,25 ampera aż do 5 amperów, jak jest napisane w skrypcie, ale proszę Państwa, w tym wypadku nie uda mi się to, można to zrobić na przykład do 2,5 ampera, czyli wzrasta natężenie prądu i za każdym razem mierzymy napięcie Halla, przełączając kierunek przepływu prądu, czyli zmieniając kierunek czy zwrot indukcji pola magnetycznego. Jeżeli to mamy wykonane, możemy przejść do wstępnych obliczeń i wykonania wykresu. Uśredniamy bezwzględne wartości napięć Halla, a następnie wyznaczamy wartości indukcji magnetycznej dla poszczególnych natężeń prądu płynącego przez elektromagnes, korzystając z poniższego wzoru. Zmierzone i obliczone wartości umieszczamy w tabeli. Wykreślamy zależność indukcji magnetycznej od natężenia prądu płynącego przez elektromagnes. Proszę Państwa, w kolejnym etapie przejdziemy do badań halotronu tego naszego badanego, czyli nieznanego. To jest halotron numer 2. Proszę zwrócić uwagę, teraz przełączyłem się już, czyli podłączyłem tu z jednej strony zasilacz do halotronu już numer 2, to jest ten halotron badany, i napięcie tym razem będzie mierzone już też z halotronu numeru 2. Czyli tutaj rozłączyłem się, podłączyłem się do halotronu numer 2. Proszę Państwa, na początek trzeba ustawić prąd sterujący i ten prąd sterujący, podobnie jak w przypadku halotronu pierwszego, powinien być w granicach od 15 do 20 mA. W tej chwili możemy to zrobić tu za pomocą miernika.
Ustawmy jakąś wartość. Może być to taka sama wartość jak w poprzednim wypadku, ale ja sobie tutaj ustawiłem, powiedzmy, niech to będzie 16,6 czy 16,4 mA. Dalsza część pomiarów będzie wyglądała podobnie jak w pierwszym etapie, czyli będę wyznaczał, będę zwiększał natężenie prądu, tak samo jak dla halotronu pierwszego, a więc ustawmy sobie to natężenie prądu na 0,25 ampera, a więc uzyskamy tutaj indukcję pola magnetycznego taką jak w poprzednim wypadku, no i możemy odczytać stąd napięcie Halla. To jest napięcie Halla. Jak widać, to napięcie w przypadku naszego halotronu badanego jest znacznie większe. W jednym kierunku przepływa prąd. Teraz zmienię kierunek przepływu prądu, czyli kierunek również, przepraszam, zwrot indukcji pola magnetycznego. Odczytuję i zapisuję wartość. Ponownie zwiększam natężenie prądu. Tym razem będzie to pół ampera. I proszę Państwa, no widać, nie jest to takie proste, ale w tej chwili nie o to chodzi, żeby to było idealnie ustawione. Proszę Państwa, czyli mamy pół ampera, to jest natężenie prądu płynącego przez elektromagnes. Mamy tu określoną indukcję pola. Odczytujemy napięcie Halla przy polu magnetycznym w jedną stronę, a teraz będzie dla pola magnetycznego odchylonego w drugą stronę. Zapisujemy oczywiście obydwie wartości, kontynuujemy pomiary, zwiększając natężenie prądu od, tak jak powiedziałem, od 0,25 ampera do mniej więcej 2,5 ampera. Jeżeli to mamy zrobione, możemy przejść do obliczeń, które są tutaj do wykonania, do wyznaczenia parametrów halotronu. Uśredniamy bezwzględne wartości napięć Halla uzyskane z pomiarów halotronu badanego dla danych wartości natężenia prądu płynącego przez elektromagnes. Następnie umieszczamy dane w tabeli wraz z wartościami natężenia prądu płynącego przez elektromagnes oraz wartościami indukcji magnetycznej wyliczonymi w poprzednim etapie. Wykreślamy zależność napięcia Halla od indukcji magnetycznej. Korzystając z metody regresji liniowej wyznaczamy współczynnik nachylenia prostej, jego niepewność oraz jednostkę. Po przekształceniu powyższej zależności uzyskamy wzór na czułość halotronu badanego.
Po wyznaczeniu czułości halotronu badanego obliczymy stałą Halla z poniższego wzoru. Następnie wyznaczamy koncentrację nośników w halotronie badanym. W kolejnym etapie wyznaczamy ruchliwość nośników z poniższego wzoru. Dla obliczonych parametrów halotronu badanego należy wyznaczyć niepewności pomiarowe i wykonać rachunek jednostek, a następnie zestawić wyniki końcowe. Proszę Państwa, przejdźmy do ostatniego etapu ćwiczenia. W tym etapie ustawiamy sobie stałą indukcję pola magnetycznego, czyli ustawię tutaj jakąś wartość natężenia prądu, no powiedzmy około 2 amperów. No, w tej chwili powiedzmy, że mam około 2 amperów. Czyli mam stałą indukcję pola magnetycznego pomiędzy tutaj tymi skówkami tego naszego elektromagnesu. Czyli nasz halotron znajduje się w jakimś polu magnetycznym zewnętrznym i tym razem będę wyznaczał wartość napięcia Halla, ale dla różnego natężenia prądu sterującego. A więc będę tutaj zwiększał natężenie prądu sterującego, czyli płynącego przez halotron i badał napięcie Halla. I taką właśnie funkcję powinniśmy później wykreślić, czyli zależność napięcia Halla w funkcji natężenia prądu sterującego, czyli prądu płynącego przez halotron. Zwiększam natężenie mniej więcej co 1 mA. No nie jest to takie proste, mniej więcej, dlatego no nie musi być to bardzo precyzyjnie. W tej chwili mam 1,1 mA. Teraz zwiększam. Mamy tam odpowiednio, tam możemy sobie mniej więcej co 1 czy co 2 mA zwiększać. No może co 2 to by była przesada. Teraz mamy 2. Jak widzimy, napięcie Halla rośnie. No bo im większy będzie prąd sterujący, proszę Państwa, jak widzimy, im większy będzie prąd sterujący, tym większe będzie napięcie Halla. Jeżeli odpowiednio będzie już napięcie zbyt duże, no to mogę przełączyć też tutaj ten miernik na inny zakres. Takie pomiary wykonujemy od 0 do 15 mA, czyli mniej więcej co 1 mA będziemy zwiększali prąd płynący przez nasz halotron i wyznaczamy sobie napięcie Halla. Jeżeli to mamy zrobione, przystępujemy do wykonania wykresu. Uśredniamy bezwzględne wartości napięć Halla wyznaczone dla kolejnych wartości prądu sterującego halotronu. Następnie umieszczamy dane w tabeli wraz z wartościami natężenia prądu sterującego.
Wykreślamy zależność napięcia Halla od natężenia prądu sterującego. Po przeanalizowaniu wykresu zapisujemy wnioski. Proszę Państwa, mam nadzieję, że film instruktażowy okazał się pomocny. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do zobaczenia na pracowni.